Ostatnie 31 dni spędziłem grając w czystym ELO Hell. Przynajmniej tak mówili. Bo jak się okazuje, to Elo wcale nie jest trudne, tak jak piszecie w komentarzach. Przez te 31 dni grałem jedną grę dziennie. Zacząłem w brązie 4 i skończyłem w goldzie 1 z wynikiem 30 winów i jedna porażka. No i każdą grę zagrałem innym czempionem, niektórymi grając pierwszy raz od 10 lat. No i z początku też testowałem Fila. No i zapytasz się, jak działa Phil? Phila grałem w brązie i silverze. I kończyło się na tym, że nie zagrałem ani jednej gry na midzie, ani na topie. Dlatego potem, żeby urozmaicić serię, przestaliśmy używać Fila. Przez te wszystkie gry według Deep Lola 3 razy byłem drugi w mojej drużynie, raz byłem piąty, no i w grze, w której przegrałem, miałem Ace'a, we wszystkich innych grach byłem MVP. Ze wszystkich moich teammateów naliczyłem 8 interów, z czego 4 było w tej grze, w której przegrałem, no i jeden kolega niestety wyszedł z gry. Co prawda tą grę wygraliśmy. Wszystkie te gry były nagrane i są na moim drugim kanale, elegancko całe od początku do końca, z komentarzem wyjaśniającym, co robię i dlaczego, i jak właśnie kierować takich teammateów w low elo. Ale teraz przejdźmy sobie do podsumowania, jakie są moje odczucia odnośnie każdej z tych rank, bo moim zdaniem troszkę się różnią, no i jakie są podstawowe błędy, które właśnie chłopaki na tym elo popełniają, przez co nie wygrywałem gier i co sprawia, że twoi teammateci zawsze intują, a teammateci w mojej drużynie jakimś cudem nagle grają całkiem przyzwoicie. Zacznijmy od brązu. Tutaj nie da się ukryć, że chłopaki nie grali najlepiej. Jakby jeżeli ktoś gra w brązie, to tutaj wszystko leży. Zaczynając od czystych mechanik i poruszania się swoją postacią, aż po CS-owanie, odpowiednie recallowanie, granie z drużyną, granie na mapie, zbieranie odpowiednich obiektywów, resursów. No tutaj wszystko leży. Naprawdę niektórzy na tym brązie, nie będę mówił, że wszyscy, ale większość mega gubiła się w swoich czempionach i po prostu nie była w stanie w ogóle klikać odpowiednio myszką. No i tak, tego byśmy się spodziewali, w końcu to są najgorsi gracze, ale nie mówmy, że są tacy tragiczni, bo paradoksalnie w brązie chyba najprzyjemniej mi się grało, jeżeli chodzi o to, jak zachowywali się moi sojusznicy, bo tam ci zawodnicy byli całkiem spokojni, czasem sobie coś napisali miłego na czacie, czuć było w nich taką zajawkę, że sobie po prostu grają tak o. Bardzo rzadko byli tacy zawodnicy, którzy mocno by wyzywali własną drużynę, no i przede wszystkim, jak im coś powiedziałeś, spingowałeś, to oni nawet się tego słuchali, więc całkiem w porządku się nimi sterowało. I mimo, że za bardzo sami nie byli w stanie się poruszać po mapie i wiedzieć, co mają robić, to jeżeli im powiedziałeś, no to oni byli okej, pójdę to zrobić i jako tako się słuchali. Co potem w wyższych dywizjach już nie było takie proste. Wiadomo, znalazło się paru mega sfrustrowanych ziutków, którzy pisali na all czacie takie rzeczy, że to głowa mała, ale ogólnie dosyć pozytywni zawodnicy. Więc jeżeli ty, widzu, masz brąz i chcesz z niego wyjść, no to przede wszystkim zaopatrz się w jakiegoś czempiona, który nie wymaga zbyt dużo umiejętności. Jakiś Garen, jakaś Anka, jakaś Miss Fortune i po prostu rób swoje. Podstawowe trady na linii, zbieranie odpowiednio creepów, potem bitka pod jakieś obiektywy i gra się sama wygrywa. No i potem mamy Silver. Tu powoli chłopaki zaczynają rozkminiać, co robią ich czempiony i nie są aż takimi klocami mechanicznymi. Co prawda nadal nie jest to perfekcyjne, ale już widać, że niektórzy co nieco ogarniają, więc nie masz takiego vibe'u, że grasz na totalnego NPC na linii, który totalnie nie wie, co się dzieje, chociaż w niektórych przypadkach nadal takie sytuacje mają miejsce, ale jest już to znacząca rzadkość. Bo fakt faktem, mam wrażenie, że trochę zawodników w tym silverze powinno być w tym brązie, no ale przez to, że mają mało gier zagranych, no to gdzieś tam system źle ich ustawił, bo może mieli na przykład lepszy początek, trafiły mi się na przykład lepsze drużyny, albo nie wiadomo co. No i też w silverze przegrałem moją pierwszą grę. Co prawda wydaje mi się, że to głównie przez to, że grałem Rakanem, którym grałem pierwszy raz i też byłem supportem. Nie zagrałem tej gry jakoś świetnie, popełniłem parę błędów, które no nie pozwolili nam zesnowballować z bota i potem ciężko już było samemu coś zrobić w momencie, gdy każdy w mojej drużynie, można powiedzieć, że zintował. I fakt faktem, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o takie 1v9, 1v9, no to supporta jest to najcięższe, jeżeli nie gramy jakimś supportem, który może po prostu grę skierować, bo bije dużo obrażeń. Takim engagerem o wiele ciężej jest coś zrobić w momencie, gdy twoja drużyna jest do tyłu. Ale też nie mówię, że to jest jakieś nie wiadomo jakie. Znając życie, pewnie gdybym lepiej ogarniał tego Rakana, no to tamtą grę moglibyśmy też zwyciężyć. No i też to była jedyna gra, w której czułem, że moja drużyna naprawdę na każdej pozycji nie domaga. No i pytanie, jak to jest, że ty taką drużynę niby masz co grę, a ja takich drużyn no dostałem jedną przez 30 gier i to jeszcze sam wtedy słabo zagrałem? Prawda jest taka, że w twojej drużynie losuje się czterech innych teammateów. W przeciwnej drużynie jest ich pięciu, więc statystycznie jest większa szansa, że jakiś inter, idiota będzie w przeciwnej drużynie, niż że będzie w twojej. No i też prawda jest taka, że jeżeli jesteś lepszy od przeciwnika, zrobisz na przykład presję na midzie, będziesz cały czas miał prio, pomożesz zejść na jakiegoś kraba, wejdziesz do enemy lasu, tutaj ściągniesz jakąś presję supporta i junglera, będziesz grał trochę na trzech, no to wtedy twoja drużyna też naturalnie będzie grać lepiej. Na przykład ty zroamujesz do topa, dasz jednego killa, coś tam pomożesz, twój top laner będzie do przodu, więc jest większa szansa, że on zwycięży. Ty ściągniesz presję na mida, więc reszta twojej drużyny będzie grać bez presji enemy junglera i też będzie im łatwiej. Taka jest prawda, że jeżeli jesteś lepszy, zdominujesz swoją linię, no to jesteś w stanie gdzieś dorzucić presji na mapie, przez co gra dla twojej drużyny jest o wiele prostsza. No i wiadomo, jeżeli nie jesteś znacząco, znacząco lepszy, czyli powiedzmy, że grasz w silverze, a grasz na poziomie diamentu, no to nie będziesz w stanie co grę totalnie gapować swojego przeciwnika. No i to jest naturalne. Jeżeli jesteś nieco ponad swój poziom, no to po prostu wyjście z niższej dywizji zajmie ci trochę więcej gier, bo nie będziesz w stanie zrobić na przykład 80% win ratio, tylko na przykład 55%. Ale póki wygrywasz więcej gier niż przegrywasz, no to będziesz climbował. A jeżeli będziesz grał dobrze, no to twojej drużynie będzie grać się lepiej i jest mniejsza szansa na to, że oni po prostu zrundownują ci gierkę. No i potem dochodzimy do golda, gdzie różnica już pomiędzy silverem i brązem jakaś taka jest. Przede wszystkim mam wrażenie, że to jest więcej ludzi z przypadku, gdzie faktycznie gold to jest taka najbardziej losowa dywizja, gdzie właśnie jest dużo ludzi, którzy powinni być troszkę niżej, dużo ludzi, którzy powinni być troszkę wyżej. No i ma to w sumie sens, bo to są trochę jacyś starzy wyjadacze, którzy kiedyś grali i mają wyższe MMR na koncie, ale no teraz aktualnie nie grają dużo, albo to są ludzie, którzy zagrali jedną, drugą, trzecią grę na farcie i troszkę ich wyżej wyrzuciło, albo właśnie w drugą stronę, że ktoś ma trochę gorszy start, no ale jednak jest trochę lepszym graczem, więc gdzieś tam jest lepszy. No i tutaj mam wrażenie, że faktycznie było dużo takich gier, gdzie troszkę się czułeś, że z jednej strony ten ziomek Totalnie nie wie, co robi, a z drugiej mieli, że ten już troszkę ogarnia. No i wiadomo, mechanicznie widać, że ten poziom lekko idzie w górę, ci ludzie już nie dostają aż takiego stompa na lejnie, ale właśnie to, co sprawia, że przegrywają grę, jest nieco później, właśnie przez to, że w midgame'ie, czyli gdzieś tam w tej okolicy, gdy już padają pierwsze towery i trzeba grać trochę bardziej side'em, no to ci ludzie bardzo często lubią iść na mida, biegać po mapie trochę bez celu, przez co bardzo często po prostu są do tyłu w expie, są do tyłu w goldzie, bo nie zgarniają tych wave'ów z side lane'u, nie biorą na przykład tier dwójek i mega się gubią na mapie, przez co po prostu jeżeli ty dobrze zagrasz, no to prędzej czy później dojdziesz do momentu, że gra się sama nie przegra, bo tutaj nie ma takich stompów, ludzie bardzo dużo popełniają błędów, dają się wyłapać, a ty w tym czasie, jak tam reszta drużyny się po prostu przechadza dookoła, podejmuje jakieś losowe walki, tutaj ktoś umrze, tutaj kogoś zabiją, no ty sobie po prostu zbierasz wave z side'a, budujesz powoli tą przewagę, no i nagle wchodzisz i okazuje się, że masz item więcej, dwa levele do przodu, no i jesteś troszkę niepowstrzymaną bestią. Też dosyć spory problem, jaki założyłem już w Goldzie, gdzie wcześniej tego nie było, to że tutaj powoli ci chłopacy mają takie ego. Spingujesz im jedną rzecz, napiszesz im drugą, oni powiedzą: nie, ja tego nie zrobię, ja wiem lepiej, przez co o wiele trudniej się gdzieś tam nimi steruje, o wiele trudniej się gdzieś tam z nimi gra, bardziej trzeba już polegać na sobie niż na tym, że może twoja drużyna sfollowuje i na przykład będzie w stanie ich przekonać do jakiejś decyzji. Wiadomo, zawsze da się to zrobić, ale jest to trochę cięższe niż niżej, gdzie chłopaki po prostu grzecznie followowali. Takie miałem przynajmniej wrażenie. Tak samo w low platynie, tutaj bym powiedział, że nie ma zbyt dużej różnicy pomiędzy tym, co się działo właśnie w goldzie. Mam wrażenie, że to jest dokładnie to samo. Też teraz przez to, że ten emerald został dodany, gold i platyna, no to w sumie stało się jedno i to samo i po prostu ludzie sobie tam żonglują od góry do dołu, więc generalnie wydaje mi się, że wnioski są takie same i zbyt dużej różnicy w tych gierkach nie było. No i w ten sposób wbiliśmy Golda 1, już z MMR takim nieco emeraldowym, bo za gierki dostajemy plus 36 LP, więc gdzieś tam system też wyczaił, że nasze konto jest troszkę lepsze niż aktualny poziom, w którym gramy, i dostajemy wyższe gainy, o wiele prościej nam jest climbować, co nie zmienia faktu, że gramy cały czas na tych samych ludzi, tylko po prostu dostajemy więcej MMR-u i szybciej wchodzimy w górę. No i daily na drugim kanale się nie kończy, no cały czas trwa. Plan jest taki, żeby wbić Mastera co najmniej, no i prawdopodobnie wbić Challengera na iście, tylko wtedy już będzie trzeba grać trochę więcej gier, więc myślę, że będziemy po prostu robić to na streamie zamiast na odcinkach na YouTubie. No i zobaczymy też, jak moja głowa to wytrzyma, bo tam przede wszystkim jest to walka z samym sobą, z własnymi myślami i z własnymi emocjami. Wszystkie gry, które dotąd graliśmy, są na kanale lewuslol 2, więc polecam sobie zobaczyć. Tam jest też na bieżąco komentarz, więc można dużo z tego się nauczyć i dużo osób też sobie chwaliło, że dużo wyciągnęli, no i wyszli z jakiejś niższej rangi. Więc polecam sobie sprawdzić i pamiętajcie, że ELO HELL jest jak wasza szansa na zostanie w niskiej dywizji. Nie istnieje!